Więc ta konferencja NIW-u z mojej perspektywy jest w ogóle szalenie ważnym wydarzeniem. To znaczy my jako sektor pozarządowy potrzebujemy tego typu wydarzeń. Takich wydarzeń, gdzie spotyka się cała strona pozarządowa, może nie cała strona pozarządowa, ale gdzie spotyka się naprawdę dużo organizacji strony społeczeństwa obywatelskiego, gdzie przyjeżdżają organizacje od Świnoujścia po Bieszczady, z mniejszych i większych miejscowości. I mamy szansę się wzajemnie usłyszeć, posłuchać, jak to u innych wygląda. To jest bardzo wartościowe. I jeszcze sama organizacja tego wydarzenia naprawdę jest dobrze zrobiona. To znaczy w ten sposób, że mamy i szansę posłuchać dobrze przygotowanych, wartościowych wykładów, jak na przykład Marcina Napiórkowskiego, jak również uczestniczyć w spotkaniach networkingowych, gdzie wzajemnie się poznajemy i słyszymy o różnych problemach. Więc to jest bardzo wartościowe pod tym względem wydarzenie i ja marzy mi się, żeby takich wydarzeń w sektorze było więcej.